Witam Państwa serdecznie w nowej siedzibie Klubów Gazety Polskiej na ulicy Brackiej 15. Proszę Państwa, chciałbym przede wszystkim powitać Was wszystkich i naszych wspaniałych gości, księdza Władysława Palmowskiego, pana marszałka Ryszarda Terleckiego, pana ministra Wojciecha Kolarskiego, redaktora Gazety Polskiej, pana Sakiewicza. Witam Państwa serdecznie. Zmieniliśmy siedzibę, proszę Państwa. Jesteśmy w lepszym miejscu w Krakowie. Robimy to z wielu powodów, ale między innymi dlatego, że chcemy być bliżej ludzi, chcemy być bliżej tych spraw, które ich interesują, którymi się chcą podzielić, a tam, gdzie byliśmy, nie za bardzo mogli dojść do nas i z nami rozmawiać. Dlatego postanowiliśmy wyjść naprzeciw tym oczekiwaniom. Jesteśmy tutaj na ulicy Brackiej 15. Ja, korzystając z okazji, bardzo bym prosił o zabranie głosu pana marszałka Ryszarda Terleckiego. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, tylko dlatego pierwszy zabieram głos, że muszę wyjść, bo prezes dziś jest w Krakowie i mamy w związku z tym pewne obowiązki. Chciałem powiedzieć, że no to są bardzo piękne dni. Przede wszystkim bardzo piękne, dlatego że czekamy na przyjście naszego Pana i na Boże Narodzenie. Po drugie dlatego, że jest taka sympatyczna okoliczność, że spotykamy się w nowym lokalu gazety, czy klubów gazety. Przepraszam. Po czwarte, po trzecie czy po czwarte, dlatego, że no jesteśmy u progu dobrej zmiany. U progu, naprawdę na pierwszym stopniu. Wygraliśmy wybory, ale to nic, żeby wygrać wybory, wszystko teraz przed nami. I staramy się, jak możemy, to wykonać. Jak Państwo widzicie, jest wiele przeszkód i trudności, ale je pokonujemy i pokonamy na pewno. To jeszcze trochę potrwa. To, co Państwo widzicie, to jest dopiero wstęp do tego, co się wydarzy, do tej burzy, która się rozpęta, gdy naprawdę weźmiemy się za te rozmaite rygle minionej władzy, ale mamy plan i jesteśmy przygotowani na to, żeby je pokonać. Więc optymistycznie bardzo zaczynamy, kończymy ten rok, oczekujemy tych świąt i oczekujemy nowego roku. Myślę, że że przyszły rok przyniesie naprawdę owoce naszego trudu, państwa trudu, nas wszystkich trudu przez lata i zmienimy Polskę na lepsze. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy panu marszałkowi. Bardzo proszę, pan minister Wojciech Kolarski, jeżeli można prosić.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję przede wszystkim za zaproszenie pana prezydenta Andrzeja Dudy. To zaproszenie dotarło. Pan prezydent nie mógł z tego zaproszenia skorzystać, ale reprezentuję tutaj pana prezydenta, reprezentuję tutaj ze szczególną radością, dlatego, bo jak pewnie państwo doskonale wiecie, Bracka 15 to jest ten numer, gdzie no jeśli nie wszystko, to wiele się zaczęło. To przecież tutaj pod tym adresem mieściło się biuro posła na Sejm Andrzeja Dudy. Stąd też i dla mnie to dzisiejsze spotkanie ma pewien sentymentalny wymiar. No tutaj miałem przyjemność kierować biurem poselskim Andrzeja Dudy. Więc bardzo się cieszę, że kluby Gazety Polskiej kontynuują tą znakomitą tradycję, że Bracka 15 to jest ważny adres w Krakowie. To jest ważny adres w tym politycznym Krakowie, bo to jest miejsce, w którym mieściło się biuro świętej pamięci posła Zbigniewa Wassermana. Mieściło się tutaj biuro posła na Sejm Andrzeja Dudy, prezydenta Rzeczpospolitej. A teraz pałeczkę przejmuje Gazeta Polska, więc niech ten adres dalej kojarzy się jak najlepiej i niech to, co się tutaj będzie działo, niech ma wielki wpływ na polską politykę. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. I dziękuję bardzo za przypomnienie historii tego miejsca. Bardzo proszę redaktora Tomasza Sakiewicza.
Bardzo dziękuję. Tutaj przy tak natężeniu władzy i ważnych ludzi czuję się bardzo skromnie jako dziennikarz. Muszę przyznać, że pomysł, żeby biuro klubów było w Krakowie, zrodził się wiele, wiele lat temu. Tak do końca to nawet nie wiemy dlaczego. No po prostu poznałem Ryszarda, który miał duże talenty menedżerskie i stwierdziłem, że powinien się ktoś klubami zajmować w dużym mieście. Cokolwiek by nie powiedział, Kraków jest na pewno dużym miastem, mającym pewne osadzenie też w naszej historii. Ma pewne osadzenie w naszej historii.
I tak mijały lata i pytano, dlaczego ten Kraków może by gdzieś przenieść. I taka scena, dlaczego tuż po wyborach prezydenckich, kiedy Andrzej Duda został prezydentem, pewien bardzo ważny człowiek, ale z drugiej strony, z którym się znamy, bo wielokrotnie udzielał mi informacji do gazety, ale bardziej nawet czerwony niż platformiany, przysłał mi SMS-a, ale ty miałeś nosa z tym Krakowem. Proszę Państwa, no my żeśmy, ustanawiając tutaj biuro klubów, wiedzieli, co będzie się działo. Także Gazeta Polska ma ten problem, że my trochę zawsze wszystko za wcześnie wiemy. Wiedzieliśmy, że stąd będzie prezydent, gdzieś nie z okolic będzie pani premier. No, pan już nie wspomnę o panu marszałku, czy o panu ministrze. Po prostu wiedzieliśmy, w co zainwestować. Nie problem kupić nieruchomość wtedy, kiedy ona stoi wysoko. Myśmy zainwestowali w Kraków, no powiedziałbym, jak trochę bardziej na północy była stolica polityczna. No i kto miał rację? Dzisiaj oczywiście żyjemy w czasach strasznych. Proszę sobie wyobrazić, że będą naruszane za chwilę prawa obywatelskie, bo Tomasz Lis zamiast zarabiać 100 tysięcy, będzie zarabiał 98 tysięcy. PiS gwałci demokrację, odbierając Monice Olejnik pieniądze na kolejne operacje plastyczne. To są momenty, w których będzie na pewno potrzeba głosu rozsądku i ludzi, którzy będą tłumaczyli, co się dzieje. I oczywiście ja wiem, że PiS by wolał tam Karnowskich czy Radio Maryja, ale liczyć zawsze może na nas. I nie dlatego, że ich tak bardzo kochamy. My po prostu podobnie myślimy. Zastanawiałem się, ile ten Jarosław Kaczyński nam płaci i ile bierzesz na biuro klubów od Jarosława Kaczyńskiego. Albo jak strasznie dużo zarabialiśmy w gazecie. Ja muszę przyznać, że po raz pierwszy pensję w Gazecie Polskiej Codziennie, która istnieje już ponad 4 lata, wziąłem w październiku, po wygranych wyborach, bo wcześniej uważałem, że jest to tylko i wyłącznie misja. No teraz, ale nikt w to nie wierzy. Nikt w to nie wierzy. Otóż my to nie robimy dlatego, że mają na nas haki, teczki albo pieniądze. My to robimy dlatego, że mamy wspólne poczucie misji. I póki Prawo i Sprawiedliwość ma to poczucie misji, póty no niestety będzie się tak składało, że będą widzieć kluby i ciągle jesteśmy razem. To jest ciągle wszystko wielka misja zmiany Polski, w której kluby Gazety Polskiej wzięły walny udział. Jeszcze pytanie, dlaczego kluby? Dlaczego najbardziej kluby były widoczne? Były marsze w obronie telewizji Trwam, w znacznej mierze też organizowały kluby Gazety Polskiej. Była wojna w Gruzji, to cały Komitet Obrony Gruzji to były praktycznie kluby Gazety Polskiej. Wojna na Ukrainie, kilkanaście klubów obecnych na Majdanie, dziesiątki demonstracji, również w USA i Kanadzie, zresztą bardzo skutecznych, bo to były wspólne demonstracje polsko-ukraińskie, Polsko-gruzińskie, polsko-litewskie przeciwko imperializmowi rosyjskiemu. Okazało się, że po raz pierwszy Ukraińcy i Polacy w Kanadzie pojawili się na takiej razem. To było niemożliwe. A tam były takie waśnie i taka niechęć, że pojawili się razem. Trzeba było pokonać naprawdę ogromne trudności. Ale kluby to zrobiły. No i na końcu, żona mi podpowiada, że nie zapomnę rzecz najważniejszej, wszystkie miesięcznice smoleńskie, rocznice Kluby Gazety Polskiej. Skąd to się wzięło? Bo ludzie, którzy działają w klubach, wywodzą się z Solidarności, z KPN-u, z Solidarności Walczącej, z NZS-u. To są ludzie, którzy przeszli polską formację, a ich często rodzice, dziadkowie byli w Armii Krajowej, w NSZ-cie, tworzyli KOR, byli w opozycji, czy tej bardziej lewicowej, czy tej bardziej prawicowej, ale na jakimś etapie zbuntowali się przeciwko komunizmowi i wyrośli z pewnej formacji, tak, która stworzyła im to poczucie misji. No oczywiście, przepraszam, bo ja mam ten sam problem co marszałek. Też mi telefon ciągle dzwoni. Oczywiście potrzebna jest do tego wszystkiego organizacja, tak? Bo nie wystarczy tylko same poczucie misji, nie wystarczy poczucie obowiązku. Potrzebna była organizacja i tą organizacją stały się kluby, biuro klubów. My musimy się coraz bardziej profesjonalizować. Wszędzie muszą być struktury, tak? Czyli żeby klub miał nie tylko przewodniczącego, ale i rzecznika, i zastępcę, i sekretarza, i skarbnika, i tak dalej, i tak dalej, żebyśmy byli czytelni, jaśniej i profesjonalnie działali. Musimy być w tym sensie bardzo, bardzo pozbierani. Ale to jest wszystko po coś. To na końcu tego wszystkiego jest Polska. Dlatego się nazywamy Kluby Gazety Polskiej, bo Gazeta Polska została powołana w XIX wieku przez Maurycego Mochnackiego po to, żeby doprowadzić Polskę do wolności. To był najbardziej zwalczany pewnie publicysta również w czasach PRL-u. Wszyscy wiedzą, kto jest Maurycy Mochnacki, nikt nie czytał, co on pisze, bo tak skutecznie wytarto jego myśli. Henryk Sienkiewicz, też nasz kolega redakcyjny i wielu, wielu innych. To są ludzie, którzy prowadzili Polskę do niepodległości. I dzisiaj musimy podjąć to samo dzieło, doprowadzić to dzieło do końca. Oczywiście tutaj mamy ministrów, marszałków, posłów, którzy to robią na poziomie urzędowym, ale bez wsparcia społecznego, bez potężnego ruchu społecznego to wszystko się zawali. Bo dzisiaj nawet dwóch oficerów potrafiło odmówić wykonania rozkazu i próbować robić rokosz przy wsparciu Tomasza Lisa, Moniki Olejnik, Wojciecha Czuchnowskiego i kogokolwiek. Pamiętajmy o tym. Dzisiaj oni potrzebują naszego wsparcia i musimy to organizować. Bardzo, bardzo dziękuję. Ja myślę, że teraz Ryszard.
Oddamy głos księdzu. Bardzo proszę księdza o modlitwę.
Moi drodzy, co można powiedzieć wobec tej historii, którą tworzycie? Bo przede wszystkim wy zapisujecie historię i warto, żeby ona była też nie tylko kredą w kominie zapisywana dla potomnych, ale przede wszystkim w waszych też wspomnieniach i pamiętnikach. Ja próbuję odnaleźć pewne rzeczy z Solidarności i wiecie, czego mi najbardziej brakuje? Indywidualnych wspomnień ludzi, którzy coś przeszli, coś budowali, mieli nadzieję, ufność, do czegoś doprowadzili rzeczywistość, a teraz o nich nikt nie pamięta. Nie można ich zacytować. Nie można ich przywołać. Dlatego jako ci, którzy tworzycie tą historię, proszę was, spisujcie tą historię. To, co wczoraj wieczorem padało w Teatrze Słowackiego, budujemy nową rzeczywistość historyczną w patrzeniu na Polskę, to jest właśnie to spisywanie, opowiadanie, mówienie. To, co przed chwilą tutaj było przypomniane, historia tego miejsca. Też historia, która mówi. I dlatego czuję się bardzo rad, że poproszono mnie o poświęcenie tego miejsca. Dlaczego? Bo przede wszystkim mam świadomość, że to miejsce staje się pewnym symbolem, kuźnią tej polskości, o którą marzyły pokolenia, planowały pokolenia, o których wy marzycie, a także pokolenia, którym chcecie przygotować dalszą drogę. Ufni i pełni nadziei. Kończący się rok to rok trudu, mozołu. Żadnej glorii, moi drodzy. Bo powiem szczerze, że kiedy spotykaliśmy się przed wyborem pana prezydenta na spotkaniu, no to ja mówiłem, że we wrześniu spotykamy się z panem prezydentem. No to nie bardzo było do wiary. Dlaczego? Moi drodzy, po ludzku biorąc, rachując, gdzieś tam coś świtało, ale nadzieja, którą wyście zanieśli, nadzieja tej miłości, tego otwarcia na drugiego człowieka spowodowało, że był prezydent. Jest.
I to jest właśnie najpiękniejsze. No, i mnie pan poseł Andrzej Adamczyk mówi, jak mówiłem, mówię, no masz wiarę. Ja powiedziałem, wiarę mamy zawsze, kiedy wierzymy w Polskę. A Gazeta Polska ma w swojej nazwie Polska. Czyli zakłada tą wiarę, tą nadzieję, tą ufność. I to samo z drugiej strony, moi drodzy, musicie mieć świadomości, że w tej chwili społeczność wasza traci wielu wspaniałych ludzi. Dlaczego? Bo musicie ich, tak jak pana ministra, pana posła, marszałka, oddelegować wyżej. To co zrobić? Nie ma w Warszawie ludzi, są w Krakowie. No i wszystkich do Warszawy zabierają. Dlatego z drugiej strony proszę was, szukajcie tych wspaniałych ludzi młodych, wprowadzajcie w arkany, wciągajcie w rzeczywistość miłości Polski i tego działania, że kiedy przyjdzie czas, że oni będą musieli odpocząć czasem, to z waszych szeregów wyszły następne zastępy. By ta ciągłość, ja myślę, że to miejsce to ma pokazywać tą ciągłość tworzenia tych wspaniałych ludzi, które będziecie mogli wysyłać na wsparcie, do pomocy tym, którzy są na pierwszej linii frontu. I dlatego święcąc to pomieszczenie, przywołując moc Ducha Świętego, moc miłości Bożej, ufności i nadziei, pragnę przywołać także moc tej świętości miłości Ojczyzny. Po to, żeby ten duch wsparty Duchem Świętym, o którym papież mówił w czasie swojego pielgrzymowania po Polsce, Jan Paweł II, ożywiał nas, umacniał, a nade wszystko nasze nadzieje prowadził do realizacji, by się przestawały być tylko nadziejami, ale stawały się rzeczywistością polską. I o to proszę teraz Boga wraz z wami, o szczególne to błogosławieństwo, tak jak nas nauczył Jezus Chrystus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, w niebie tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący wieczny Boże, którego słowo uświęca i błogosławi, racz poświęcić i pobłogosławić to miejsce i tych wszystkich, którzy tu będą się trudzili, mozolili dla miłości Ojczyzny.
Przyjmij, Panie, ich trud, pracę, mozoły, lęki, obawy, a także nadzieję i pozwól im się cieszyć miłością Ojczyzny, której służą, a także cieszyć się tym, co mogą zrobić dla innych miłości Ojczyzny. Pobłogosław, Panie, ich pracę, mozół, ich pragnienia i myśli. Pobłogosław ich na to trudne działanie, które się podejmują i wspierając ich Duchem Świętym, utwórz im serca pełne ufnej miłości, nadziei i wiary. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Dziękuję bardzo.
Poleciało wszędzie? Poleciało, dobrze.
Ale to trzeba
Nie, muszę iść dalej.
Tutaj trzeba dużo wody, tu trzeba dużo wody w tym pomieszczeniu.
skutecznie.
Delikatnie mówiąc, w nosie mam wyborczej każde słowo książki Grossa, film Pokłosie, Lisa i Olejnikową. W nosie mam dewiantów wszystkich, zwłaszcza wojujących homo i wrzaskliwe feministki, bo są brzydkie, jak wiadomo. Biję w ton antysowiecki i powstrzymać mnie nie sposób, a do tego ksiądz Boniecki w moim domu nie ma głosu. Mam poglądy ustalone, wierzę w Boga, a poza tym jestem dumnym oszołomem, jestem dumnym oszołomem, nie lemingiem durnowatym. Choć mass media głoszą bzdury, nie mam żadnych wątpliwości co do wpływów agentury i do Bolka tożsamości. A że sam nie byłem wtyką i nie brałem co nie moje, gardząc łotrów sofistyką, czwartej RP się nie boję, nawet o raporcie Maku śmiem powiedzieć. To są kpiny spraw fizyki i z Polaków towarzyszki anodiny. Mam poglądy ustalone, wierzę w Boga, a poza tym jestem dumnym oszołomem, jestem dumnym oszołomem, nie lemingiem durnowatym.
Słychać, jak postkomuniści rozprawiają w egzaltacji o języku nienawiści i zasadach demokracji. Zwłaszcza jedna rzecz mnie złości estetycznie, budząc sprzeciw, że granice dla wolności kreślą stalinowców dzieci. Urzędnicy zamordyzmu zawsze wrogów kneblowali, dziś nabiera cech faszyzmu przymusowy liberalizm. Mam poglądy ustalone, wierzę w Boga, a poza tym jestem dumnym oszołomem, jestem dumnym oszołomem, nie lemingiem durnowatym. Zlewam antyklerykałów i ich pseudofilozofię, czyli zlepki dyrdymałów, co wpędzają mózg w atrofię. Zlewam salonowych chamów, którzy szydzą z katolików. Dość mam lewackiego chłamu, płynącego z odbiorników. Wołam: trzeba kraj posprzątać, mając wszelkie zło w pogardzie, bo od bankowego konta Polska mnie obchodzi bardziej. Mam poglądy ustalone, wierzę w Boga, a poza tym jestem dumnym oszołomem, jestem dumnym oszołomem, nie lemingiem durnowatym. Jestem dumnym oszołomem, jestem dumnym oszołomem, nie lemingiem durnowatym. Dziękuję bardzo.